Kino letnie dla małych i dużych, otwarta przestrzeń twórcza, czyli miejsce, w którym dzieci z opiekunami mogły wspólnie brać udział w plastycznych zajęciach, których motywem przewodnim były dinozaury. To tylko część atrakcji przygotowanych przez organizatorów na Noc Dinozaurów.
Przy okazji tegorocznej Nocy Dinozaurów na zwiedzających czekało jak zawsze wyjątkowe oświetlenie figur na szlaku zwierząt wymarłych. Każdego wieczoru oświetlone były inne figury. Przygotowaliśmy też kino plenerowe. Tym razem mogło się odbyć, żadne obostrzenia w tym nie przeszkodziły. Każdego wieczoru była bajka dla dzieci o godzinie osiemnastej, a później o dwudziestej pierwszej już film dla starszych widzów.
Bardzo dobre, bo to jest takie urozmaicenie dla dzieci, które siedzą w Lubinie, tak, nie wyjeżdżają albo są już po wakacjach i jeszcze są w domu.
Mhm.
Tak jest bardzo fajne.
Podoba się, bo można fajnie czas razem spędzić, tak?
Tak. Mhm.
Wyjść razem.
Dzisiaj jaki film oglądałyście?
Madagaskar.
I jak się podobało? Lepiej niż w kinie albo w domu?
No, na pewno lepiej niż w domu, ale w kinie też jest fajnie.
Dzieciom się bardzo podoba, jak widzę już tutaj mój wnuk jest zachwycony. Bardzo przyciąga. Słyszałam, że nawet ludzie przyjeżdżają na weekendy do Lubina. Dla tej atrakcji zwłaszcza.
Czyli takie
W tym roku zmieniono nazwę ze Szlaku Dinozaurów na Szlak Zwierząt Wymarłych.
To dlatego, że nazwa dinozaury już nie do końca pasowała, bo w tym roku pojawiła się nowa figura, olbrzymi pterozaur. Poza tym już kilka figur wcześniej nie należało do dinozaurów, stąd zmiana nazwy. W tym roku czyszczenie i malowanie figur już zakończyliśmy. Odświeżone zostały figury brachiozaura, diplodoka, mastodonzaura i ostatnio w zeszłym tygodniu karnotaura.
W tym roku podczas trzydniowej imprezy w Parku Wrocławskim przewinęło się blisko dziesięć tysięcy osób.